dziesięć. Kierowca autobusu w Himalajach. W internecie w dwa tysiące czternastym roku pojawiło się mrożące krew w żyłach nagranie, na którym widzimy przejazd autobusem przez jedną z lokalnych górskich himalajskich dróg. Obecnie film ma już ponad dwadzieścia milionów wyświetleń i liczba ta cały czas rośnie. Trasa autobusowa Alwas Kilar Road w odległej indyjskiej dolinie Pangi została otwarta w dwa tysiące ósmym roku i uważana jest za jedną z najniebezpieczniejszych i na pewno najbardziej przerażających. Autobus jedzie po wąskiej, wiecznej drodze bez barierki ochronnej i bezpiecznego pobocza przez około sto pięćdziesiąt kilometrów. Pasażerom towarzyszy widok na setki metrów poniżej. Autobus docelowo zabiera pasażerów do luksusowego kurortu hotelowego ze spa. Jednak w internecie możemy wyczytać opinie turystów, którzy deklarują rezygnację z wycieczki właśnie ze względów dojazdu. dziewięć. Szerpowie, przewodnicy prowadzący turystów na szczyt Everestu. Szerpa to określenie w języku polskim oznaczające tragarza lub pomocnika wysokogórskiego, dostarczającego ładunki w te miejsca, gdzie tradycyjny transport nie jest w stanie dotrzeć. Nazwa pochodzi od nazwy plemienia Szerpów żyjącego w Himalajach, spośród którego rekrutowano pomocników przy wyprawach w Himalaje. Z czasem zaczęto określać wszystkich pomocników tym mianem. Na Everest z racji jego prymatu nad innymi górami i relatywnie małych trudności technicznych przyjeżdżają grupy ludzi przygotowanych słabiej i to im właśnie pomagają Szerpowie. Pomagają oczywiście za pieniądze, mając perfekcyjnie zaadaptowane organizmy, wynajmują się do noszenia bagaży. Szerpowie odpowiedzialni są za wnoszenie bagażu i sprzętu na Mount Everest, jednak to nie jest jedyne ich zadanie. Podczas wspinaczki w wielu miejscach umieszczane są specjalne przeprawy powiązane z kilku aluminiowych drabin, przez które należy przejść poziomo. Oczywiście, aby sprawdzić wytrzymałość przeprawy, ktoś jako pierwszy musi przez nią przejść. Oczywiście zadanie to wykonują Szerpowie. osiem. Kierowcy ciężarówek na Syberii. W sercu Syberii dzikich zwierząt jest pod dostatkiem, ale drogi są kiepskiej jakości lub po prostu nie ma ich wcale. Jak radzić sobie, gdy mróz trzaska, a dodatkowo nie należy spodziewać się szybkiego przejazdu pługów i piaskarek? By odpowiedzieć na to pytanie, warto przyjrzeć się tym, dla których takie warunki nie są niczym niezwykłym. Poruszanie się po drogach Syberii bywa zadaniem z gatunku tych ekstremalnych. Nic dziwnego, że tamtejsi kierowcy potrafią radzić sobie z niejedną przeciwnością. Na Syberii odcinki asfaltowe zaczynają się i kończą jedynie w okolicach miejscowości. Oprócz tego całe trasy kierowcy zmuszeni są pokonywać drogami gruntowymi pokrytymi grubymi warstwami śniegu lub czasem jadąc po zamarzniętych rzekach czy innych zbiornikach wodnych. Wydawałoby się, że zima jest najgorsza, jednak wiosna i lato również niosą ze sobą duże niedogodności.
Latem na Syberii zalegają ogromne ilości błota i te tereny mogą pokonać wyłącznie specjalnie przygotowane do tego samochody. siedem. Konserwator turbin wiatrowych. Rosnąca liczba wiatraków wytwarzających prąd dzięki ruchowi powietrza zwiększa zapotrzebowanie na techników farm wiatrowych. W Stanach Zjednoczonych działa obecnie sześćdziesiąt pięć tysięcy wiatraków produkujących prąd. Właściwe działanie każdej z tych maszyn jest możliwe dzięki pracy armii techników turbin wiatrowych. Zawód, który w ubiegłym roku w U S A wykonywało siedem tysięcy osób, jest jedną z najdynamiczniej rozwijających się profesji. Aby zebrać jak najwięcej energii, farmy wiatrowe są często zlokalizowane w odległych miejscach, takich jak wieczne regiony przybrzeżne lub wysoko w górach, gdzie wiatr jest stały i silny. Jest to świetne rozwiązanie, jeśli chodzi o utrzymanie turbin w ruchu, ale stwarza również poważne wyzwania w zakresie konserwacji dla zespołów pracujących na miejscu. Na przykład pracownicy zajmujący się konserwacją często co najmniej raz w miesiącu odwiedzają każdą turbinę wiatrową, aby dokonać jej ręcznej inspekcji. Jest to nie tylko proces powolny i czasochłonny, ale również potencjalnie bardzo niebezpieczny, zwłaszcza w temperaturach poniżej zera lub przy porywistym wietrze. Dobra wiadomość jest taka, że ręczna konserwacja nie jest już konieczna we wszystkich przypadkach. Dzięki inteligentnym rozwiązaniom wideo najnowszej generacji zespoły mogą zdalnie kontrolować turbiny z centralnego centrum sterowania. sześć. Mycie okien na Burdż Khalifie. Burdż Khalifa składa się z niemal dwudziestu pięciu tysięcy okien o łącznej powierzchni stu dwudziestu tysięcy metrów kwadratowych. Te liczby robią wrażenie. Do ich umycia zatrudniona jest ekipa licząca trzydzieści sześć osób. Czasowo zajmuje im to do czterech miesięcy. Budynek jest myty z zewnątrz cztery razy do roku, ale jeden cykl czyszczenia trwa co najmniej trzy miesiące. Oznacza to, że budynek w praktyce jest myty przez cały rok. Czyściciele wspinają się aż do iglicy, a następnie schodzą po linach aż do parteru. Kiedy to zrobią, używają wind, aby wrócić z powrotem na szczyt i zacząć czyszczenie od nowa. Jednak zanim czyściciele wejdą na elewację, muszą sprawdzić prędkość wiatru. Zarządca budynku twierdzi, że można wykonywać pracę bezpiecznie przy prędkości niemal czterdziestu kilometrów na godzinę, jednak przepisy nakazują przerwanie pracy w momencie, kiedy prędkość wiatru przekroczy dwadzieścia dwa kilometry na godzinę. Pracownicy używają do pracy całego zespołu profesjonalnych lin, które gwarantują im bezpieczeństwo na bardzo wysokim poziomie, jednak bez wątpienia jest to zajęcie dla osób bez lęku wysokości i o stalowych nerwach.
pięć. Uprawa gujdaków. Gujdak to odmiana małża o dość egzotycznym czy nawet dwuznacznym wyglądzie. Często porównywany jest na przykład do trąby słonia. Pierwotna nazwa została mu nadana przez jedno z plemion zamieszkujących zachodnią część stanu Waszyngton w Stanach Zjednoczonych. Gujdę oznacza kopać głęboko. Te dziwaczne zwierzęta zakopują się bowiem głęboko w morskim piachu. Ten ogromny mięczak ma dość prostą anatomię. Składa się z syfonu, szyi, która wystaje z muszli i mięsistej części piersiowej, która ukryta jest w muszli. Gujdak zaczepia się niewielką stopą do podłoża i pozostaje w jednym miejscu przez całe życie, a przeżyć może tak nawet sto pięćdziesiąt lat, co lokuje go wśród najdłużej żyjących zwierząt świata. Kilkadziesiąt centymetrów pod ziemią zasysa słoną wodę, filtruje z niej plankton i witaminy i wystrzela pozostałość z syfonu. Gujdak jest największym mięczakiem żyjącym na świecie. Typowy dorosły waży około półtora kilograma. Jest dużo za duży, żeby zmieścić się w swojej muszli, dlatego jego szyja wystaje na zewnątrz. Zbieranie gujdaków to proces niełatwy. Jest mokro, brudno od błota, a zwierzęta najczęściej nie chcą się poddać. Zbieracze używają często wody pod ciśnieniem, żeby rozluźnić nieco piasek wokół małża, wciskając następnie w powstałą dziurę ramię i wyciągają go w całości. Zbieranie gujdaków jest swoistym sportem w stanie Waszyngton. Zbieracze używają do tego ogrodowych łopat i plastikowych rur. cztery. Łowcy tornad w Stanach Zjednoczonych. Kiedy mamy to szczęście napotkania na swojej drodze formacji burzowej, to trzeba pamiętać, że wiąże się to z masą niebezpieczeństw. Przede wszystkim doświadczony Storm Chaser wie, jak ustawić swoją pozycję względem komórki burzowej tak, aby ta nie zmierzała w jego stronę. Kierunek wiatru jest kluczowym czynnikiem pozwalającym na bezpieczną obserwację burz i tornad. Pierwszą osobą, która zyskała publiczne uznanie jako ścigacz burz, był David Hoadley, który zaczął ścigać burze w północnej Dakocie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, systematycznie wykorzystując do tego dane z lokalnych biur meteorologicznych i lotnisk. Od tego czasu środowisko fanów obserwacji burz i tornad zrobiło się coraz większe. Różne programy telewizyjne i coraz częstsze relacje w mediach o trudnych warunkach pogodowych, zwłaszcza od początkowej rewolucji wideo, w której posiadanie V H S rozpowszechniło się na początku lat dziewięćdziesiątych, znacznie zwiększyły świadomość i zainteresowanie burzami i pogoniami za tornadami. Pościg za tornadem często wiąże się z przejechaniem tysięcy kilometrów, aby być świadkiem stosunkowo krótkiego czasu aktywności silnych burz. Często zdarza się, że ścigacz kończy z pustymi rękoma, natrafiając na pogodne niebieskie niebo.
Stopień zaangażowania, kompetencje i techniki łowców tornad są bardzo zróżnicowane, ale wielu ścigających spędza znaczną część czasu na prognozowaniu, zarówno przed wyruszeniem w drogę, jak i podczas pościgu. Istnieje oczywiście nieodłączne niebezpieczeństwo związane ze ściganiem niebezpiecznej pogody. Obejmuje ono pioruny, tornada, duży grad, powodzie, niebezpieczne warunki drogowe, zwierzęta na jezdni, zerwane linie energetyczne, czy po prostu zmniejszoną widoczność z powodu ulewnego deszczu. trzy. Wyburzanie wieżowców przez operatorów koparek. W poprzednim odcinku mówiliśmy o wyburzeniach budynków z wykorzystaniem materiałów pirotechnicznych i mogłoby się wydawać, że to najbardziej skuteczny i jedyny sposób na pozbycie się z krajobrazu wysokiego na kilkadziesiąt pięter wieżowca. Jednak nic bardziej mylnego, sposobów jest więcej, a Chiny zdają się być światową czołówką w wymyślaniu dość niecodziennych rozwiązań w tej kwestii. Właśnie w tym kraju możemy zobaczyć coś, co raczej trudno zauważyć w innych rejonach świata. Chodzi o koparki stawiane przez dźwig na szczytach budynków, które w dość niebezpieczny sposób rozbierają piętro po piętrze budynek, na którym się znajdują. Oczywiście praca taka jest bardzo niebezpieczna i dość stresująca. Koparka musi poruszać się po dachu, dojeżdżając do samych jego krawędzi, co oczywiście wiąże się z ryzykiem. Ciekawostką jest fakt, że do zrzucania na dół gruzu często wykorzystywane są nieczynne już szyby wind, dzięki którym rozebrany materiał trafia na dół, skąd wybierany jest często ręcznie przez innych robotników. dwa. Praca w kopalni uranu. Wydawałoby się, że praca zwykłego górnika jest już wystarczająco niebezpiecznym zajęciem. Jednak na świecie są górnicy, którzy specjalizują się w wydobywaniu metali radioaktywnych, co dodatkowo zwiększa ryzyko w ich profesji. Ruda uranu emituje gaz radon. Skutki zdrowotne wysokiego wyeksponowania na ten gaz są szczególnym problemem w wydobyciu uranu. W badaniach górników uranu zatrudnionych w latach czterdziestych i pięćdziesiątych dwudziestego wieku stwierdzono niepokojąco wysoką liczbę chorób zawodowych, takich jak na przykład nowotwory płuc. Pierwsze poważne badania nad radonem i zdrowiem miały miejsce w kontekście wydobycia uranu, najpierw w regionie Joachimsthal w Czechach, a następnie w południowo-zachodnich Stanach Zjednoczonych. Od tego czasu w kopalniach stosuje się wentylację i inne środki w celu zmniejszenia poziomu radonu, jednak nie da się go wyeliminować w stu procentach. Oprócz tego wiele nieczynnych, opuszczonych kopalni, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, stanowi nadal zagrożenie nawet dla mieszkającej w okolicach ludności. jeden. Kobiety kierujące ruchem drogowym w Korei Północnej. Północno-koreańskie dziewczęta z drogówki pojawiły się wraz z odbudową infrastruktury drogowej Korei Północnej już na początku lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku.
Bez automatycznych świateł ulicznych ich obowiązkiem było egzekwowanie przepisów ruchu drogowego w całym kraju i umożliwienie płynnego ruchu pojazdów przez skrzyżowania. Dziewczęta rozpoczynają szkolenie już w wieku siedemnastu lat, po to aby zaledwie kilkanaście miesięcy później pełnić służbę na najbardziej zatłoczonych i niebezpiecznych skrzyżowaniach w kraju. Praca ta może wydawać się wyjątkowo trudna i niebezpieczna, jednak uważana jest za jedną z najbardziej prestiżowych profesji, jaką mogą wykonywać młode dziewczęta w Korei Północnej. Poza stolicą kraju, Pjongczangu, zautomatyzowane sygnalizacje świetlne praktycznie nie istnieją. Ich funkcje pełnią właśnie młode policjantki, których w całym kraju jest łącznie kilkadziesiąt tysięcy. Dziękujemy za oglądanie. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału oraz odwiedzić nas na Instagramie i na Facebooku, a w komentarzach możesz podzielić się sugestiami na kolejne odcinki.